Uzależnienia i leczenie traum z dzieciństwa. Uzależnienia i leczenie traum z dzieciństwa to tematy, które dotykają najgłębszych zakamarków ludzkiej psychiki. Wielu z nas, choć nie wszyscy, doświadcza w życiu momentów, kiedy ucieka od cierpienia, od tego, czego nie chce czuć, czego się boi. Uzależnienia stają się wtedy swego rodzaju furtką, sposobem na uniknięcie rzeczywistości, która wydaje się zbyt przytłaczająca. Kiedy jesteśmy poranieni, dotknięci traumą, naszym instynktem może być unikanie bólu. Uzależnienia są często ucieczką. Alkohol, praca, gra, wideo, cokolwiek, co pozwala nam odciąć się od własnych emocji. Osoby doświadczające traumatycznych wspomnień często odwracają się od swojego wnętrza i szukają ukojenia na zewnątrz. Ich uzależnienia stają się sposobem na wyparcie bolesnych emocji, smutku, gniewu, rozpaczy. Emocji, których intensywność bywa dla nich nie do zniesienia. Ludzie dotknięci traumą często doświadczają stanu dysocjacji. To taki stan, w którym odcinają się od emocji i czują pustkę zamiast bólu. Ale jest to złudzenie ulgi, które na dłuższą metę prowadzi do jeszcze większej pustki. Kiedy sięgają po substancje czy nawyki, ich cierpienie zostaje uśpione, ale nie rozwiązane. Pracoholizm, gry komputerowe, a nawet uzależnienia emocjonalne w relacjach to formy dysocjacji. Ludzie zatracają się w pracy, grają godzinami w gry wideo, oddają się w pełni związkowi. Wszystko po to, aby uciec od bólu. Czasem są tak pochłonięci swoim uzależnieniem, że tracą kontakt z bliskimi, zaniedbują swoje życie, a przede wszystkim zaniedbują samych siebie. Wydaje im się, że kontrolują swój ból, ale w rzeczywistości to ból przejmuje kontrolę nad nimi. Najtrudniejsza droga prowadzi przez ból, najtrudniejsza, ale i najskuteczniejsza. To droga poprzez pełne, świadome odczuwanie cierpienia. Aby w pełni się uleczyć, musimy nauczyć się przeżywać to, co czujemy. Musimy przekształcić nasze cierpienie w żałobę i zrozumieć jego źródło. Dopiero wtedy przestaje być czymś, od czego uciekamy, a staje się procesem, drogą, która prowadzi do głębszego zrozumienia siebie i swoich ran. Wielu z nas dorastało w rodzinach, w których uzależnienia były obecne lub w jakiś sposób normalizowane. W toksycznych systemach rodzinnych uzależnienia bywają akceptowane, a nawet promowane. Łagodne uzależnienia, coś, co z pozoru nie niszczy życia, na przykład pracoholizm, bywa akceptowane.
Zdarza się, że rodziny stawiają mur wokół tego, co trudne i bolesne, ucząc nas ucieczki zamiast radzenia sobie z problemami. Społecznie akceptowane uzależnienia jak praca czy ciągłe bycie w związkach są cenione i pożądane, podczas gdy w rzeczywistości to tylko kolejne formy unikania samych siebie. W naszej podróży przez życie musimy nauczyć się przekształcać nasze cierpienie nie w ucieczkę, ale w proces żałoby, który prowadzi nas do zrozumienia. Tylko wtedy, gdy pozwolimy sobie czuć, możemy dotrzeć do sedna tego, kim jesteśmy, do prawdy o naszym istnieniu, która zawsze tkwiła pod powierzchnią. Żałoba jest tym, co pozwala nam zrozumieć własne straty i zyskać prawdziwe poczucie siebie. Kiedy zaczynamy proces uzdrawiania i żałoby, możemy napotkać opór zarówno w sobie, jak i w otoczeniu. W zdrowieniu istnieje ryzyko, że stracimy pewne relacje, zwłaszcza z osobami, które były częścią naszej traumy. Bycie całością to nie tylko uzdrawianie przeszłości, ale również wybieranie zdrowych relacji i dbanie o siebie. Na koniec, proces ten nie jest łatwy, ale jest bardzo ważny. Wymaga odwagi, by poczuć ból, który przez lata ukrywaliśmy pod warstwą nawyków i uzależnień. Wymaga siły, by stanąć twarzą w twarz z własnymi ranami i uczynić z nich drogę do pełni, do bycia naprawdę sobą.
Jeśli ten film był dla Was wartościowy, zostawcie proszę komentarz, podzielcie się nim z innymi osobami, które mogą tego potrzebować. Dbajcie o siebie i do zobaczenia następnym razem.